Siema, dziś pokażę wam, jak ekran po prostu zrobić tak, nie wiem, jak to powiedzieć, ale po prostu, żeby był pełny, jakby, żeby był pełny, że macie tutaj wszystko, tutaj jest, że jak wchodzicie w YouTube'a, to macie tutaj, to macie ten profil, wszystko tutaj, macie mój, na przykład swój kanał w waszym przypadku. Wszystko wam jest ok i po prostu nie jest tak, że trochę się to rozszerza i nie możecie tego jakby zrobić. To w tym poradniku wam właśnie pokażę, jak to ogólnie zrobić. Tak, wchodzimy sobie w OBS-a, następnie w ustawienia. Wchodzicie tutaj w obraz, obraz, obraz. I ja tutaj akurat nie mogę zmienić, nie wiem w sumie nawet czemu. Ale dobra, mniejsza z tym, po prostu ważne, żebyście wy mieli. I tutaj będziecie mieli jakieś bodajże 2800, coś takiego, x na, nie wiem, 800 coś. I tutaj będziecie mieli jakąś inną wartość. Ta wartość wam się zmieni, jak zmienicie tą górną. Pamiętajcie, w górną zmienicie. Wchodzicie tutaj, ja tego akurat nie mogę kliknąć. I po prostu klikacie w to. I tam macie 3440 x 1440. I wam ta wartość się zmieni razem z tą. I później klikacie OK. I dostosowujecie sobie, po prostu sobie tak to rozszerzacie, jakby, i to tak. I musicie mieć po prostu idealnie to wszystko zrobione. No i jakbyście mieli jakieś wątpliwości co do tego i coś by wam nie zadziałało, śmiało piszcie w komentarzach, nie bójcie się. No i tak, no to by było na tyle z tego poradnika. No i do następnego. Siema.